Cześć, witam wszystkich, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek z serii Minecraft Poradnik, czyli mojej najdłuższej serii i waszej ulubionej serii na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się prostą sprawą, dwoma takimi małymi farmami, a konkretnie będzie to farma pnączy i farma świecących jagód, czyli bardzo prosta rzecz, ale chcę ich mieć troszkę więcej, przede wszystkim do wykończenia tutaj naszej dziury w ziemi, gdzie będziemy schodzić do kopalni, do podziemi i tutaj chciałbym też użyć troszkę pnączy, chciałbym użyć też świecących jagód, tych takich zwisających roślin, więc musimy zająć się ich rozmnażaniem. Prosta rzecz, ale być może Wam też się przyda. No i też oczywiście jagody i pnącza bardzo, bardzo, bardzo się właśnie przydają przy ozdabianiu naszych budowli, przy przystrajaniu pewnych rzeczy, nie tylko jak same bloki w sobie, gdy je postawimy, ale także na przykład ten fakt, że łącząc pnącza z brukiem albo z cegłami kamiennymi, mamy wtedy zamszony bruk czy zamszone cegły. Zresztą mogę Wam to szybciutko tutaj chwilę pokazać. O, mamy cegły, czekajcie, nie musi być kamień. Mogę Wam to pokazać, jak to wygląda. I teraz zobaczcie, teraz w ogóle śmiesznie w wersji 1.18, zobaczcie, tutaj to jest takie podwójne, widzicie? I tutaj jest podwójne. Dlaczego? Bo możemy zrobić z pnączami ten zamszony blok, albo możemy też zrobić z mchem. Blok mchu teraz też nam pomaga zrobić zamszony bruk czy zamszone cegły. Wystarczy, że prawym przyciskiem myszy na Java Edition na Windowsie klikniemy i mamy do wyboru, czy chcemy zrobić z pnączami, czy chcemy zrobić z mchem. Mech oczywiście dosyć łatwo można rozwijać, no ale jest do tego potrzebna mączka kostna i czas. A tutaj możemy po prostu zrobić sobie prostą farmę pnączy i mieć ich pod dostatkiem i robić sobie bez problemu duże ilości tego zamszonego bruku czy zamszonych cegieł. I tak samo jagody, jakie podwiesimy pod blokiem jakimś, to wyglądają pięknie, to są takie pnącza, dają jeszcze światło w dodatku, więc no jest to taka dosyć ciekawa ozdoba. Bardzo nam to pomoże tutaj w różnych budynkach, w różnych elementach naszego świata. Poza tym świecące jagody można też wrzucić do kompostownika, uzyskać mączkę kostną, albo można, uwaga, rozmnażać za ich pomocą lisy. Lisy można nakarmić tak jak zwykłymi jagodami, także i świecącymi jagodami. Natomiast tych dwóch farm nie będziemy budować w naszym mrocznym mieście, bo jakoś rosnące roślinki Czy to świecące jagody, czy pnącza nawet same średnio pasują mi do mrocznego miasta, więc zbudujemy na obrzeżach tutaj naszego zamku i naszej osady. Tu trzeba, to też mówiłem na live'ie w poprzednim tygodniu, trzeba zrobić w końcu drogę łączącą te dwie nasze osady i mroczne miasto i wioskę. Zresztą tutaj ta droga już trochę idzie i tam przejście przez wodę. Tutaj mamy taki teren, który chciałem wykorzystać pod zbudowanie wielkiej mapy, ale z racji tego, że przeprowadzamy się do mrocznego miasta, tam widzicie ten balonik nasz mały, który jest punktem AFK przy farmie creeperów, więc przy farmie prochu. Wracając do mrocznego miasta, to tam mi to nie pasuje, wybudujemy sobie tutaj, tutaj miała być mapa, ale ponieważ tam się przeprowadzamy, no to mapę zrobimy sobie gdzieś tam, wyznaczymy sobie miejsce gdzieś w naszym mrocznym mieście i tam zrobimy sobie dużą mapę, natomiast tutaj możemy zrobić sobie farmę pnączy i farmę świecących jagód. Będą one bardzo podobne, aczkolwiek chcę zrobić je na trochę innej zasadzie, bo świecące jagody mogą sobie swobodnie zwisać, a chyba pnącza wolałbym, żeby tak jak tam na ścianie rosną, to też rosły na drewnianej takiej ścianie. Bo o co chodzi? Chodzi o to, że jeśli zrobimy sobie pnącza w ten sposób, tak jak tutaj mamy teraz, zobaczcie, ścianę, ta moja farma taka powiedzmy to trochę lewa, trochę prowizoryczna z pierwszych odcinków serii, to jeśli mamy tutaj na ścianie, Boże, parkurowy, niezbyt udany ruch. Jeśli mamy tutaj na ścianie i ścinamy sobie pnącza, to możemy ściąć sobie pnącze ze środka i to na dole nam się nie zniszczy. Jeśli ono, to pnącze wisi na jakimś bloku, czyli jeśli byśmy zrobili sobie wystający blok w farmie i zrobimy tutaj pnącze i ono urośnie na długość na przykład 5 i my sobie zniszczymy ten u góry, powiedzmy drugi, który tu wyrośnie, no to mamy tylko niestety jedno pnącze, więc łatwo się pomylić, źle kliknąć nożyczkami, źle zebrać pnącza i stracić dużo pnączy po prostu, więc tutaj zrobimy sobie pewnie kolejną ścianę, żeby te pnącza farmić. Oczywiście po pnączach można się wspinać, wejść do góry, jeśli już gdzieś są, służą nam za taką naturalną, nazwijmy to, drabinę i tutaj, tak jak widzicie, ładnie rosną, a my sobie zrobimy bardzo proste, bardzo proste farmy i jagód, i pnączy. I teraz zastanawiam się, bo kompletnie nie myślałem nad wyglądem tej farmy, kompletnie nie myślałem nad tym, jak to może wyglądać, więc spróbujemy to sobie lekko rozplanować.
Najpierw weźmiemy sobie ciemnodębowe płyty, te pnie. I teraz tak, zastanawiałem się nad tym, żeby dookoła zrobić pnącza, czyli powiedzmy mamy tutaj 1 i tutaj mamy tak 2, 3, 4, 5, 5 w środku, ok, 7 szerokości, coś takiego, pnącze. Tutaj byśmy znowu sobie zrobili raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 szerokości. Tego będzie trzeba się pozbyć zaraz, ale to zaraz. I tak dookoła byśmy zrobili sobie miejsce na pnącza. Powiedzmy gdzieś tutaj kolejne. 2, 3, 4, 5, 6, tak? I tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 szerokości. I tutaj kolejne powiedzmy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i nawet jeszcze jedno, nie wiem czy tyle będziemy mieli pnączy, ale zobaczymy. 2, 3, 4, 5, 6 i tamten siódmy, czyli dookoła ściany z pnączami, gdzie będą pnącza się rozmnażać. Natomiast w środku byśmy zrobili słupy i te słupy myślę, że byśmy zrobili bardziej z płotków, takie nazwijmy to delikatne. Tymczasowo sobie ustawimy tutaj. I teraz tak, potrzebujemy troszkę drewna. Myślę, że to będzie drewno świerkowe, chyba najlepiej nam tu będzie wyglądało. I troszkę płotków. Idzie nocka, wykorzystamy tutaj łóżko, które niestety, przepraszam pana, ale musi się pan, panie Janku, na chwilę przesunąć. My się tutaj położymy, pójdziemy spać. I po środku byśmy zrobili takie rzędy jagód. Jagód mamy co prawda, czy ja byłem przed chwilą w głowie pana Janka? <laughs> Jeśli dobrze widziałem, to chyba tak. Rzędy jagód, co prawda jagody mamy do 6 tylko, ale zejdziemy sobie do bujnej jaskini i je znajdziemy. I teraz tak, i tu byśmy zrobili sobie coś takiego. Pnącza byśmy mieli tam. Musimy mieć tutaj raz, dwa, dosyć sporo przerwy, 3 powiedzmy. I tutaj mamy też 3, ok. I tutaj, żeby od tego było też 3, czyli raz, dwa, 3, czyli pierwsze byłoby bardzo wąskie. Ok, trudno. Tutaj mamy pach i pach, pierwsze bardzo wąskie, ale tu już byśmy mogli zrobić dłuższe sobie. Raz, dwa, trzy. Ok, w ten sposób i tutaj lecimy aż dotąd nawet, dłuższe, ok. I tu zrobiliśmy odstęp ilu? Dwóch kratek, ok. Więc tutaj też dwie kratki i tu sobie stawiamy, dwie kratki tu sobie stawiamy i chyba jeszcze jedno nam się zmieści. Dwie kratki tu stawiamy, dwie kratki i tu stawiamy. I po środku byśmy mieli jagody, więc taka troszkę hybryda, nazwijmy to, hybryda. I tak, żebyśmy mogli to spokojnie, spokojnie farmić, nazwijmy to, spokojnie ścinać, to to nie może być za wysokie, żebyśmy te jagody dosięgali z ziemi normalnie. Myślę, że nie 3, ale chyba 4 wysokości, żeby to miało. Wejdziemy sobie na mech. Ok. 4 wysokości i żeby tutaj był półblok w ten sposób. Ok. I to będzie bardzo, bardzo prosta konstrukcja. Musimy zrobić sobie troszkę więcej drewna i potrzebujemy też zapadnie. Zapadni kilka, na pewno będzie nam potrzebnych. Dobra, zrobimy sobie całość w ten sposób. I teraz możemy dać sobie, to będzie takie naprawdę płaska struktura, prosta struktura, w ten sposób sobie zrobimy. I na tym posadzimy jagody. Tylko czekajcie, nie wiem, czy jagody mogą rosnąć na drewnie, pewnie nie. A mogą, oto ciekawe. Czyli możemy je sobie tutaj posadzić. Co prawda mamy dopiero 4 niestety, ale misklik. Ok. Ale mogą rosnąć na drzewie. No to dobrze, to elegancko. I tak to będzie sobie nam tutaj pięknie rosło. Tu dodamy jeszcze jeden płotek i zapadnie w ten sposób. Jak to zarośnie, to będzie naprawdę ładnie wyglądało. Także buduję tutaj cały rządek takich stojaków na nasze jagody. I myślę, że coś jeszcze tutaj wymyślimy. Nie, nie to miało tutaj być. Może w ten sposób byśmy zrobili i to sobie dodatkowo oświetlili. O tak. Myślę, że to będzie ok. Że to będzie ok. Fajne wsparcie. Fajny dodatek. Oświetlenie. Tylko na dole jeszcze to wygląda, słuchajcie, troszeczkę skąpo, więc myślę, że zrobimy sobie, może żeby było troszkę inaczej. O, ciekawe jakby to wyglądało. Zobaczymy. Cały blok tutaj w ten sposób, na którym stoi sobie OK. Zdecydowanie lepiej i jak widzicie, tutaj już zaczynają rosnąć. Także buduję cały rządek właśnie takich rzeczy. Zobaczcie, nasza farma nabiera kształtów. Nasza farma nabiera kształtów. Mamy już tutaj parę postawionych, że tak powiem, stojaków na jagody.
I wygląda to coraz lepiej. Zobaczcie też, że jagody rosną. Tutaj nawet mamy, jak widzicie, świecące już nam tutaj wyrosły, więc można je sobie zebrać prawym przyciskiem myszy i po prostu rozmnożyć. I po prostu rozmnożyć w ten sposób. I całą farmę nam tutaj wyposażyć i będzie wtedy naprawdę wesoło. Można też wziąć mączkę kostną i po prostu zobaczcie, pach, mamy wszędzie świecące jagody od razu zebrane i można je dalej rozmnożyć, więc w ten sposób farma naprawdę szybko będzie bardzo ładnie wyglądała, nam się rozrośnie i sobie to zbierzemy i możemy na wszystkie stojaki od razu rozwiesić i będzie to ładnie wyglądało. Jak widzicie tutaj połączyłem te stojaki po środku. Zrobiłem to na początku tylko po to, żeby po prostu nie wspinać się do góry i nie budować tam jakiejś wieży, żeby wybudować sobie dach dla tych stojaków, ale zobaczyłem, że całkiem fajnie to wygląda i już tak po prostu zostawiłem. Więc możemy sobie tutaj taki mini stojak oczywiście, bo tutaj niewiele jagód już nam się zmieści, ale w ten sposób mamy naszą farmę świecących jagód, tak jak widzicie, i one bardzo, bardzo nam się przydadzą i do dekoracji, i do innych rzeczy. Natomiast postawiłem już jeden stojak, żeby zobaczyć, jak to może wyglądać. Wiem, że jest dosyć płaski, ale niestety musi być płaski, jeśli chodzi o winorośl. Jak widzicie, nawet tu do góry nam poszła, o to ciekawe, o winorośl, o pnącza. Musi być płaskie, żeby pnącza rosnęły. Co ciekawe, pnączy nie można mączką kostną rozszerzać, więc niestety, niestety nie, musimy poczekać, aż wyrosną. I tutaj troszeczkę pozmieniałem to, tu będzie ciasno, więc chyba jeszcze musimy troszeczkę to przesunąć. Troszeczkę właśnie już to przesunąłem wcześniej, ale jeszcze to też zrobimy dodatkowo. Przesuniemy o dwa bloki, nie, o jeden nam wystarczy, czyli o jeden przesuwamy tutaj. Ok, w tą stronę przesunięte. I wiecie co? Czekajcie moment, muszę sprawdzić, czy na pewno nam się nagrywa, bo mam wrażenie, że jakiś błąd mógł się pokazać, ale chyba nam się nagrywa, mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. Ok, dobra. Działamy dalej.
Sprawdziłem szybciutko program do nagrywania. Zdarzało mi się już, że odcinki mi się wysypały po prostu, coś było nie tak i trzeba było później montować albo nagrywać wręcz jeszcze raz, a to było troszkę uciążliwe, troszkę męczące, więc wybaczcie tą ostrożność. I teraz tak, świerkowe drewno. I teraz pokażę Wam, jak wybudowałem ten stojak. Jak wybudowałem ten stojak. Tu dodałem po bokach świerkowe drewno w ten sposób, na którym zaraz będą stały płotki sobie, ale to już zbudujemy na dole. Po bokach mamy słupy z ciemnego dębowego drewna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 wysokości, o ile dobrze pamiętam, tak? I tutaj robimy w ten sposób słup tak samo i wtedy możemy tutaj zrobić kolejny słup. W ten sposób to wygląda. Teraz na górze, żeby to w miarę też wyglądało, robimy tutaj półblok i ten półblok będzie wystawał tak jak tam po bokach, żeby dać daszek, tak? Zrobimy sobie taki daszek po prostu, o, w ten sposób, żeby nie wyglądało to aż tak mocno płasko, że tak powiem, no bo i tak płasko wygląda cała ściana, żeby pnącza mogły na niej rosnąć, to chociaż dodamy sobie troszkę z przodu. I teraz tak, tu zrobimy podwójnie, żeby uwypuklić dach i robimy jeszcze tutaj coś takiego. Jak będziemy sobie tędy przelatywać, to też ten daszek, żeby wyglądał w miarę ciekawie. Więc tak wygląda daszek. A tutaj jeszcze oczywiście dodajemy sobie po bokach troszkę urozmaicenia, czyli robimy płotek boczny, robimy płotek, na którym sobie tutaj zawiesimy latarnię i tutaj też to samo robimy. Płotek, latarnia, duży płotek po boku, tak jest, i z tyłu też tutaj sobie damy płotek, tutaj płotek i latarnię też, żeby było ładnie wszystko symetrycznie i dobrze oświetlone. Natomiast po środku robimy sobie dębowe drewno, tak żeby było inne kolory, żeby nie wszystko było takie ciemne, ale żeby jaśniejszy ton drewniany też tutaj się pojawił, ale nie do samego dołu, bo inaczej wyglądało to bardzo, bardzo płasko. I jeszcze dodałem tutaj w ten sposób zapadnie świerkowe, żeby dodać jeszcze troszkę trójwymiarowości, jeszcze troszkę głębi do tego prostego bardzo stojaka. No i wtedy na samej górze można Rozsadzić pnącza, które będą ładnie rosły, nie? Które będą ładnie nam tutaj rosły na tych wszystkich stojakach. No i co nam pozostanie? Pozostanie nam zbudowanie tych pozostałych stojaków, które są jeszcze przygotowane dookoła. Dobra, i jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy, bo jeszcze tutaj te pnie okorujemy sobie, okorujemy. Ok, w ten sposób. Musi to też troszeczkę inaczej wyglądać. I tam pod spodem nie okorowałem, ale nawet nie wiem, czy nie lepiej to wygląda, że jest jakaś tam dodatkowa tekstura, nie? Że jest dodatkowa tekstura. Myślę, że to fajnie będzie wyglądać. I zobaczcie, teraz mamy i pnącza, i świecące jagody i ta farma będzie tutaj naprawdę nieźle wyglądać. Słuchajcie, mam taki pomysł, żeby już całej przy was jej nie robić. Dokończę ją sobie między odcinkami i pokażę wam w kolejnym odcinku, jak wygląda całość, gdy obudujemy to sobie dookoła, ale myślę, że już wiecie, o co chodzi i możecie zrobić swoją farmę świecących jagód i pnączy. Także ja wam dzisiaj serdecznie chcę bardzo podziękować. Kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i słyszymy się w komentarzach, bo oczywiście na wszystkie odpisuję, także zachęcam do pisania. A na dziś to wszystko. Trzymajcie się, papa, na razie. Hej!